A to robił wam jakiś tatuator, tak?
Tatuator, no.
Bo ja słyszałem na Discordzie, że robiło to A I.
Tak, no. Były, były dymy o to.
Oj, mówię, co tam za dymiarnia się odpierdala, że ten, że Mati tam krzyczy na ludzi.
Znowu nie mam dźwięków w tym Warcrafcie.
Było, było, był rozjeb, no.
Był
Patrzę, a Mandziszka też tam ciśnie ich.
Oho! Worgeni, pidżam, pidżam worgenami. A ja mam, słuchajcie, jedną z moich ulubionych ras.
Nie grałem Worgenami jeszcze nigdy. Co się bierze na Worgenach?
Yy, to przemienianie, tą krew taką.
Przemianę.
To jest bardzo silne.
Krew? Worgen Curse? Nie.
Yy, tak, no szansa, że zmienisz w tego. Szansa, że zmienisz w... Jak to się nazywa?
A ja
Że w wilka. No, są, są. Też mi się... Nie mogę się doczekać, aż nam przyjdzie ta bluza. Zajw, kiedy nam przyjdą bluzy, kurwa, do Rumunii?
Nie wiem. Te, zamówicie kuriera, chyba przyjdą.
Trzeba, kurwa, bluzę.
Nie wiem, co na tych pandach brać.
Gdzie ten Discord podeślę wideo, jak działa bioniczne A I o dużej mocy?
Barony to.
Wykrzyknik D C. Nie, to kurwa ktoś głupoty tak pisał na poddymkę i tyle.
A tam mocno wklejka była dzisiaj.
Ale, ale no, to jest irytujące, kurwa, jak pracujesz nad czymś, kurwa, miesiąc, dwa tygodnie, nie? Wrzucasz wzór, że jest gotowy, e, przychodzi Maciek i pisze, a kurwa, w A I pewnie robione.
Przychodzi Maciek.
No. Dobra, słuchajcie, kurwa, tu będzie Wolf Rider, Grunt, Catapult i Fortress.
A to któregoś tieru jednostki mogą się zamienić w wilkołaki, tak?
Nie, nie, nie. Ty masz... Y, magia twoja działa tak, że twoja jednostka się może zmienić w wilkołaka, a twój special, ten na krew, działa tak, że wilkołak jak atakuje, ma szansę, że zmieni przeciwnika w wilkołaka.
On mu daje debuffa i jak padnie, to się zmienia.
A.
Nie, to nie jest debuff, to po prostu go zmienia i
Aha.
To jest?
tyle.
Nie, nie. Dostaje debuffa, że się zmieni po śmierci, wiesz?
Tak?
Tak. To by było zbyt broken, jakby to było instant.
Nie, no tak, bo wtedy byś konwertował centralnie jak w tym.
No walnąłbyś hita w moba i od razu.
W... Jak w Age of Empires byś podchodził.
Nie no.
Ale mi się wydaje, że to tak działa właśnie, że to nie jest debuff.
Wololo.
Nie, no to... Nie. Mam miodu. Wiesz co, Amanda musiałabym sprawdzić, ale chyba jest jeszcze miodu, no.
Daj kurwie miodu, Zajf. Ja lubię, lubię określenie dać kurwie miodu.
Oj, to do Amandy tak...
Ale żeś to źle powiedział, bo to do Amandy byś powiedział.
Do Amandy tak mówisz, kurwa.
<laughs>
<laughs>
Nie, to źle wyszło. Wycina się z kontekstu, kurwa.
Muszę sprawdzić, zapiszę sobie.
At this moment he knows. He fuck up.
No.
Dobra, zapisałem.
<laughs> Będzie na TikToka, widzę już, kurwa. <laughs> E, Spaczona głowa widać, kurwa, od razu.
Ale widzowie, dominacja genetyczna, tylko orkowie odpadają w lejcie, nie?
Kto mi midem wjeżdża? Czy ty mi, Mati, midem wjeżdżasz? Czy jeszcze nie?
Nie, chyba nie, chyba się... O kurwa, a może?
<laughs> Oj, chyba, chyba jednak. Okej, dobra, okej, dostałem. Jezu, ile tu tego jest? Tak, do damage, czterysta damage'a. Może być.
Kurwa, no jak oni nic nie budują na mida, no to co ja mam zajw zrobić, kurwa?
Też nie budować na przykład.
Nie no, orkami nie budować mida, ty poważny.
No. A co tam?
Kurwa, ty masz T dwa bazę?
A skąd wiesz? Tak.
No bo puściłeś fajerwerki, kurwa, poza tym widzę. Co ty za chorego strata, kurwa, masz?
<laughs> Nie no, dobra, to jest...
Ty, co ty gadasz, że cię rozjebie?
Dobra, takie strata, że... Ja jebę.
O.
Co ty gadasz, kurwa?
No i chuj.
No kurwa.
No i chuj.
We wcześniejszej rundzie to samo mi zrobił.
No to, no to G G's.
To ja mogłem ulta kliknąć. Mogłem, ale chciałem zagrać inaczej. I cały plan rozjebał.
No i tak to już, kurwa, jest.
Nie no. Remake, remake. Tego nie było.
No i będzie miniatura. Zostałem zgnębiony przez szefa.
<laughs> Mobbing.
No mogę tak napisać, ale to wyjdzie,
Mobbing, kurwa.
Mobbing straszny.
że to ty przeze mnie.
Mobbing.
<laughs> Mogę tak napisać, ale wyjdzie, że to ty przeze mnie. <laughs> Nie mam problemu. Jezu. Tak dobrze miało być.
Ej, wy chłopaki jakiś speedrun z gierki, kurwa, robicie?
Ej, kurwa. Możemy restart zrobić?
Co tu się dzieje?
No.
<laughs>
No ja bym, ja bym restart proponował, przyznam, dobrze gra.
Co tu się dzieje? <laughs> Co to jest za gra?
Ja robię dezercję chyba, kurwa.
Ej, dobra, zrobimy restart zaraz, ale chcę zobaczyć, jak to się potoczy, dobra? Chcę, ty, ty, tylko muszę zobaczyć, czy ja Pawika zaraz zerwę, bo to faktycznie nie ma sensu, jak wy już oboje bez raksów. Nie no, kurwa, amatorzy jacyś. Wyjdzie potem, że się podkładacie celowo, żeby były clickbaitowe tytuły.
Co tu się odjebało?
Wygrałem grę w pięć minut.
<laughs> No nie, no ja nic nie zrobię. Drugie baraki zaraz pójdę.
Kurwa, dobrze mi przypomniałeś, bo u mnie też wjazd jakiś drugi. Co się odkurwia?
Pandy dojazd robią.
Ty mi tę tą, tą tę dwójkę puściłeś, Kiszak. Ja w ogóle nie zauważyłem tego. Ja myślę, że tam te jedynki biegną.
No. Nie, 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 ta te dwójka to kurwa stary kosi fest.
A ona, ona tak rozkurwia te budynki.
No. A ja wam powiem lepiej, chłopaki. Ja mam pillage'a, nie? Na tej rasie. Nie dość, że wy jesteście otwarci, to ja zaraz jeszcze was będę pillage'em kapitalizował. A wiecie, co jest najlepsze? Że ja puściłem wilki w stronę y, Pawika.
Na biednego, kurde, programista.
No. Crunchującego w game devie.
Ech.
Jak się czujecie po, pra- po zaczęciu pracy w game devie? Bo na przykład jest gorzej.
No nie, przejebane, kurwa, już rozumiem te wszystkie problemy.
Nic się nie da zrobić, no.
Nie dość. Moje życie po prostu jest gorsze już.
Ile ludzi zwolnili ci?
No, jakbyś debuffa dostał po prostu, no nie?
No.
No, na życie.
Permanentnego. Nic się nie da zrobić. Pojebane. Dobra, pójdzie ten typ na mida?
Fajnie, że ty Zaj puściłeś w ogóle tę czwórkę w Pawika, bo ja też zaraz w niego walę tę czwórkę.
No nie no, to czwórki nie puściłem, ale to trójkę puściłem.
Bardzo nieładnie tutaj. Bijesz, kurwa.
Dobra. Pawik jedyny się ostał, ale już niedługo.
No nie wiem.
Kurwa, patrz, jakaś fajna rasa, zamieniają wilkołaki. Normalnie bym zmierzch oglądał, a to chuj. Wa- wampir mi dojechał z tego.
No, <laughs> jak w Bite Fighcie.
Wilkołaki przegrały z wam- Wilkołaki przegrały z wampirami, kurwa.
<laughs>
Z Rumunii.
Znaczy, ja mam teraz bardzo, powiem wam, duży problem z goldem.
Jesteśmy.
To jak kurwa budujesz te, te czwórki, te
Ja nie wiem.
Mi
Ja na przykład mam problem z
trójki.
wygrała...
barakami na midzie.
Mi, słuchajcie, wygrała specjalizacja, bo mogłem wejść szybciej w mida w piżama, bo piżam też poleciał full mid, ale no, ja miałem po prostu więcej golda z posiadania wilków. No, Pawik tu już z tą maną niedobrze, niedobrze.
Ja pierdolę. Kurczę, no z dwóch stron nic się nie da zrobić.
Tę trójkę już Pawik na mnie ma. Patrzcie, jak się wycwanił.
A ja Pawika chyba rozjeżdżam.
No.
W bazie. No.
No bo na mnie musiał zużyć manę.
No tak, no to dojeżdżam mu baraki do.
No to co?
Oj, to.
Remake, chłopaki?
No to tak, kurde.
Bo chyba nie ma co tego grać.
Chyba że wszyscy te czwórki na Kiszaka. No nie, kurwa, ja
Możecie, no.
Ja nie mogę na nie mogę.
nie mogę. No właśnie, nie możemy.
A no nie możecie, <laughs> faktycznie. Pawik na mnie tę czwórkę właśnie wybudował.
Kurwa.
No.
Ale stracił właśnie baraki na bocie. No to już w niego tam ten wchodzi.
No nie, grajmy od nowa, bo to sensu nie ma.
Zajfik.
Chyba.
Yy, no ja, ja jestem up for restart. Też mi się wydaje, że to nie ma sensu.
No.
Restart walimy?
No.
No dawajcie. Uznajemy, że wygrał Pawik, nie?
No wygrałeś. E, tak.
<laughs> Pawik wygrał, no.
Wypizał.
Jezu, no szybki mecz wam powiem.
O.
dziesięć minut takiego jeszcze nie było. <laughs>
Czekajcie, bo mnie rozłączyło.
Dobre, dobre to było.
O, neta.